Cześć, z tej strony Urbex_TM. Dzisiaj urbexujemy dom. Stary, opuszczony dom.
Tam kogo?
Tylko musimy być, widzowie, cicho, bo jesteśmy przed domem. My już tu nie zwiedzaliśmy, tylko wbiliśmy pogadać.
To byliśmy, żeby... Dobra, porozmawiamy w środku. Dobra, wbiliśmy, jak widzowie.
Dobra, widzowie, byliśmy tu, możemy trochę głośniej gadać.
Jeszcze żeśmy tutaj byli wcześniej, żeby odśnieżyć wszystkie pajęczyny, bo to był tak multum.
Tu było tak zarośnięte pajęczynami, tu nadal jest. Widzowie, tu nie byliśmy. Tyle wiemy, że tu nie byliśmy. Wchodzimy.
Tam jest, no tam jest coś jeszcze.
Rower tu składak.
No.
Nagraj. Idziesz? No, idę, idę. Nagraj ten składak.
Składaczek.
Nie, to nie jest składak.
To jest, no faktycznie.
Nie.
Takie słoiczki. Tam już chyba coś kiśnieje, jak widzicie. Tym. O kurde. O kurde, czekaj.
Idź do końca, tylko nagraj. Nie ma co.
Tak, idziemy, bo tutaj żeśmy nie wbijali i to nie jest po prostu od... Z tej multum.
Tutaj tam z tyłu jeszcze jest coś. Tam jakaś klatka. Idziemy tam na początku.
No można.
To idź. Ty pierwszy idź i wiesz. O, kolejna część widzę. No tylko pokaż, nagraj.
Tutaj już jest tak dużo, tyle pajęczyn.
No i tu jest.
Bijemy dalej.
No można zaczniemy nagrywać.
To jest już urbex w Koźminie.
Prawda, prawda. Już drugi.
No.
Nie, pierwszy, bo tam to było w.
No ty.
Dobra, widzowie, uciekamy.
Dobra.
Tu już chyba nagrywamy.
To jest? To jest ten komputer.
Tak?
No.
Dobra, myślę, to cały tak.
Cały komputer.
No to cały dom. Pokaż. Gaśnica.
Czekaj.
Cały gaśnica.
Tylko stara gaśniczka. Tam też jest gaśnicy różne. Te kubeczki.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Złotka.
Okej, zamknąć już.
Tam są jakieś diamenty.
Nie, to są te... No bo tu pewno robili plastyczne. Nie pokazuj mnie. I chodź. Bo ja tu kula widzę. Ja to zakluczyłem jak to. Pokaż to, jakie pomysłowe.
No tu jest pomysł tego.
No, tutaj się schodzi. Ale tam wbijemy też. Zejdź. Schodź. Nie pokazuj.
Tu ktoś miał jakiegoś pomysłu.
Nie, ja ty będę odganiał, bo ja nie trzymaj. Wejdź tam. A ty nie musisz wejść, popatrz. Tutaj lampa jakaś była. To wbijaj, wbijaj, wbijaj. Też radę. Dobra, no. Ja to odkładam. Dobra, coś tam chcę wbić.
Lepiej na tą drabinkę nie wchodź. Tutaj było gdzieś kiedyś biureczko.
Ale fajne. Pokaż to. To jest
Nafta. Ej, to jest ten. Waga.
Widłowa taka.
Waga taka.
To jest cięższe.
No, wajowa.
Dobra, ja schodzę. Nie nagrywaj. Nic nie jest interesujące.
Już ten. Już nagrywamy.
Ale nie ma interesującego.
Tam nic nie ma interesującego. Tam są lustra.
Tutaj też uważaj. Tu, uważaj, patrz. Uważaj tu.
To jest ta gaśniczka, jak widzicie.
Uważaj, tu jest też.
Te szafki już są wszystkie rozwalone.
Hej!
Kurde.
Tu są wszędzie lustra, chodź.
Jakieś persylki. I ten
Toalety chyba nie będziemy pokazywać.
denaturat tu jest.
Chodź. Nie ma co.
Dobra.
Nie, ej, toalety chyba nie pokazywać, czy pokazać?
Też.
Obraz. Co wchodzimy? Widać.
Nie. Nie ma to już tam. Bo tam jest lustro. Kurde, ale tutaj nie wiem, co. Kurde. Tutaj jest do pomiaru cukru. Cukrzycy albo do cukru.
Nie.
Jaki jest cukier?
Chodź. Uwaga, tutaj jest lustro. Tu. Pokaż na skorupę. I tutaj jest całe lustro.
To jest najgorsze.
Widzowie, skorupa żółwia. O, jak widać. I tam jest do góry żółwik.
Kurde, udanej imprezki. Z okazji imienin.
No, czy tak? Chodź.
Tu jeszcze, żeby pokazać głupstwo. Taki zegareczek.
Tu pokaż.
Nie będę musiał zabijać, nie będę.
Dobra, tu pokaż.
Nagrywać, że tam są po prostu jakieś tam kubeczki. Może coś jest, bo to
Tam nie ma co nawet. Jakieś stare kasety.
Jakiś stary gazet.
Jest ciekawego. Pokaż sufit jakiś spółbiały, co?
No.
Został po jakiejś imprezie to jeszcze.
Właśnie to jest pajęczyna.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Jest jeszcze w jakiejś imprezie, bo jest ta gwiazdka. A w tych pufach.
Tego się nie otwiera.
Ja mam, otwiera się.
Ja też, nie, to się nie otwiera. Chodź. Patrz. Pokazuj górę. Pokaż widzom. No nie, nie pokazuj kurde tamtego cały czas. Tu pokaż, o. Ładne rzeczy. Tu telefonik.
Biżuteria.
A tu.
Maksymilian Kolbe.
Tutaj jest. Nie, lustro jest. Dobrze. Tu też nie pokażę numeru. Dobra.
I tak jest. Kurde, tutaj to się tak ciężko nagrywa, bo co wszędzie lustra, nie?
Pokaż to.
Tutaj jest po prostu masakra.
Pokaż to. Widzowie. Róg. Dobra. Chodź. Tu jest lustro kolejne. Trzeba uważać. Tu nawet nie pokazuj. Tam nie pokazuj. Nie pokazuj.
Ale obraz piękny.
Chodź. Tu pokaż.
Jakieś kurtki tu są jeszcze.
Tu, kuźwa. Bo tu jeszcze nawet nie było.
Kurde, tu jest pajęczyna, żeśmy nie od.
Dawaj, dawaj.
Ten taki młynek.
Ciekawe.
Ej, tam jest dalej, tam jest jeszcze coś.
Dobra, dawaj. Idź. Piwnica. O cholera. W piwnicy będzie dużo.
Tam jest dalej.
Piwnica.
Jestem cały od pajęczyny w tym momencie. W tym cieciu.
Tutaj pokaż, ja nie będę chyba wchodzić. Drzwi też.
Też. Klawiatura stara.
Nie. Nie ma po co.
Można, chodź, chodź. Taki schowek.
Nie no, to jest mała. No, malutka.
O, możesz zejść.
Nie. Nie ma co, ja nie wchodzę nawet. Tu masz łapała. Tu masz do złapania się.
Kurde, jak widzicie.
Ej, tu jest jeszcze coś.
Bo tam są drzwi do tamtego pokoju, wiesz. Do tamtego sam żeśmy byli.
Dobra. Może. Dobra, chodź. Tu jest już nic ciekawego.
Nareszcie wyszedł.
Lustro kolejne, uważaj. Właśnie, ja to mogę tu utworzyć. Też.
No.
Kuźwa, pajęczyny tu są.
Ale nie wychylaj się.
Aparat jest nawet. Ja to będę trzymać.
Para tabletki.
To cukrzycy.
Tak, widzowie, tu się wkuwa w żyłę, w palec i mierzysz to.
Kurde, mać! Ja pierdzielę, to jest zacienowane. Te lustra są najgorsze, widzowie. Nienawidzę luster. W opuszczonych domach oczywiście.
Pokaż, pokaż, pokaż to.
Bo to jest po prostu...
Tu pokaż, pokaż to. Te wszystkie rzeczy tu.
Nienawidzę luster po prostu.
Kurde, my tego nie zwiedzimy całego. Luster kolejne.
Nie, no po prostu ja już mam tego dość.
Tu pokaż.
No i to kolejne lustro, nie, ja bym prawie pokazał. Że to jest jakiś horror. Częstochowa.
Tam jest coś jeszcze.
To tam jest właśnie te otwarcie.
Nie. To jest tam, na ścianie. Dawaj, idź tam.
A to jest tak na ścianie.
Tam jest. Dawaj, idziesz. Musisz to nagrywać.
To jest tak na ścianie. To jest tak na ścianie.
Kurde, Mateusz. Bo nigdy tego nie zwiedzimy, jeszcze nie wrócimy do korytarza. Człowieku.
Na herbatkę pewnie, żeby... Nie no, już idę.
Pokaż jeszcze mi.
Bo my mamy parę dziesiąt kilometrów jeszcze do domu. Bez sensu, ja z fleszem nagrywam. Częstochowa.
Jana Pawła to są święci. Pokaż te zdjęcia.
Nie, bo to jest kogoś, więc nie możemy, nie możemy.
Dobrze.
Absolutnie. W tym nie ma.
Nie możesz to chodzić. To szafka stara.
To jest takie jakby biureczko.
No chłopie. Jeszcze całe do góry piętro zostało.
To jest taka suszarka jakby, nie? A tutaj jest tak, to jest cukierniczka.
Pokaż mi to.
Tutaj takie lustra. To jest tak od dołu. Widzowie, widzowie. Jak wiecie, co to jest, to mówcie, bo to jest coś tutaj na głośniczek. A, na baterię.
Może na nagrywacz tego.
Głosy? Nie.
Lemon.
No to
Też jest taki ładny
pokaż to widzą.
obraz.
Nawet kable nie zostały tu podłączone.
Jeszcze nówka sztuka.
Nówka, pokaż. Nówka sztuka nieśmigana, widzowie, jak to mówią. Tu się klikało. Leave box. A tu jakaś konsolka.
Oczywiście potem wszystko zamykamy, wszystkie, bo wszystkie na klucz, żeby po prostu, bo na przykład, no nie oszukujmy się, taki router to by chciał każdy, nie?
Nie da się otworzyć.
Więc musimy to potem zamknąć, żeby to praktycznie połowa rzeczy o tym po prostu nikt nie wie, że to jest otwarte.
Tu pokaż.
I sobie można po prostu wejść.
Tu nie ma nic. Tu pokaż tamten.
Także
Tu kuchnię. Tu kuchnię. Kuchnię. W kuchni, widzowie, nie ma nic ciekawego. Zobaczcie. Uważaj, znowu w to wdepłeś. No.
kolejny obraz.
Ale fajnie to jest. Fajny klimacik jest tutaj.
No.
Dobra. I my idziemy do góry, chodź.
Stary bardzo klimat.
No.
Wow.
Pokaż.
Zobaczymy może jakiś ten.
Inka jest nawet.
Inka, no.
Dobra, my idziemy do góry.
I taka waga. Ja się nie zastanawiam.
Nie, nie działa, bo to jest na baterię.
Ej, co tam jest? Co tam było?
Gdzie?
Tam? Chyba, a, bo tutaj, ja to nagrywam.
To toaleta.
A tam jest otwarte tamto?
Nie wiem, można spróbować otworzyć.
Jakie może wejścionko tam jest.
Nie, wejście było od do środka.
Ale to jest taki domek, że się wkładało tam jakieś tam coś, się wkładało i tak
Nie da się.
i tak wiecie. I tutaj wylatywało mięso lub coś.
Nie da się, bo to jest zamknięte. Ciekawe, co to tutaj było.
To są te korki.
Kureczki.
O, kolejny taki ładny obraz.
No, tylko już ta ściana. Takie same, nie, podobne.
Nagrywałem tamten obraz?
Tamten?
No.
No.
Ten tylko... Ten był...
To jest dywan.
No, ale piękny.
A poręcznik? Nie wiem.
Tutaj ktoś sobie wymyślił okno, nie? W domu.
Widzowie, zbliżamy się do największego kultu tego zwiedzania. To jest, widzowie, młyn. Młyn we... Jak to się nazywa? Gdzie jest? W Koźminie. To jest taki młyn w Koźminie. I zrobili nawet ulicę, dlatego, że ten młyn jest.
Nie?
Czyli to się nazywa ulica Młyńska.
I inaczej się tutaj wchodzi.
Tak.
Tutaj takie były drabinki właśnie.
Tu.
A tutaj jest jakaś dynia, nie wiem, na Halloween.
No.
Tam były święta, teraz jest Halloween.
Tu pokaż głośniki nowiutkie.
To jest nowe! Nie, to jest w ogóle nieużywane.
No. Chodź. Tu pokaż.
Są jakieś różne encyklopedie, czasopisma i w ogóle. Normalnie tylko jest multum, nie? No, tam są rzeczy, nie? Naprawdę jest Zelmer.
Tu jest męskie już. Krawaty. Krawaciki.
Zachęty i upomnienia. Tych książek jest tutaj pełno, nie? A tu są jakieś rzeźby.
Tu są widzowie krawaty. Nie krawaty.
No, krawaty, nie krawaty.
Ja wszystko zamykam.
To jest multum encyklopedii. A tutaj jest ten.
Dobra.
Encyklopedia, to jest tylko pełno.
To jest, widzowie, to jest strych już.
Naprawdę.
No, ty musisz iść pierwszy tam nagrać.
O.
Stój, no.
Bo tam chyba nie ma co wchodzić. Och, to jest kibel, co jest? Kibel w takim czymś, kurde.
Żeby się wyszczać.
Hu, ale to jest gorąco, mega. Tutaj nie będę wchodzić, ale to jest naprawdę gorąco. I brylanty! O kurde, ile to jest brylantów? Widzowie, ile to jest brylantów? Kurde.
Dobra.
Patrz, ile tam jest brylantów.
No.
Mega.
To by było, widzowie, na tyle w tym domu.
Czekaj jeszcze.
Nie tam, tylko chodź już.
Zobaczymy. Wszystko. A i też tutaj jest.
To idź, zobacz.
Słoik.
Wejdź tam pokazać.
Nie no, tam są słoiki. Czekaj.
Tam jeszcze nie byłeś pokazać.
No.
Szafa. Tu.
Gazet. Ej, dawaj, dawaj, rok zobacz.
Pokaż tu.
Zobacz tego rok. Jeśli znajdziesz, to zobaczę.
Dziedzie, przy.
W tych gazetach.
Nie, nie znajdę. Na pewno nie znajdę.
To jest jakiś manekin.
Nie jest manekin, tylko na tym się robiło czapki.
Albo.
Tu roślinki, kaktusik.
Już nawet schnięty.
Dobra. Widzowie, widzimy się już na podsumowaniu.
Czekaj, jeszcze. Jeszcze będziemy tutaj coś jeszcze nagrywać. O, to chyba nie pokazywałem, nie wiem. Może...
Pokazywał.
Dobra. Więc... <clears throat>
Tu nie ma nic. O, do...
No. Więc taki był domek. To jest z Koźmina. Opuszczony dom.
Jak chcecie, to przyjeżdżajcie, ale prosimy nie Ja nie umiem się, widzowie, wysłowić. Nie niż się po prostu. Dobra.
Nie demonstrujcie tego.
Tu pokaż, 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 pokaż.
Ale to jest ciemno, nie? <laughs> Jest tak po prostu bez latarki. Chodzę na spontanie. <clears throat> Top Gun.
To się podłącza do tego i się odpala.
Czy tu jest ten? James Bond? James Bondzik będzie? Nie wiem.
Nie wiem, nie wiadomo.
Czy będzie
Dobra. A to co to jest?
lekarstwa.
Ta pani, co tutaj była, to była strasznie chora. A skąd wiemy, widzowie, że to była pani, a nie mężczyzna? Bo my sprawdzaliśmy zdjęcia jeszcze. Dobra, widzowie, widzimy się na podsumowaniu już
A może... Nie wiem, może miała ten. Wiesz co?
cukrzycę.
Nie.
Męża.
Covida może.
No, dobra, widzowie, widzimy się w podsumowaniu.
Ale nie wiem, bo... Dobra, jeszcze widzimy się w podsumowaniu, bo tej...
To by było na tyle chyba i widzimy się zaraz.
Dobra, patrzcie, tu jest jeszcze taki ten. Do mycia różnych nóg, żeby się bardziej ten umyć.
Nie nagrywaj mnie.
Dobra. <clears throat> Dobra, widzimy się. Albo... Weź, idź, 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 idź.
Skończyłeś nagrywać?
Nie, idź. Nie no dobra, widzimy się na podsumowaniu. Dobra widzowie, widzimy, jesteśmy teraz na podsumowaniu. Czy było warto?
Chuja!
Co?
Aaaa!
Co?
Masz to zżeruj. Mrówka mnie upierdzieliła.
Dobra, o, tam jest sobie gada. Było warto, jeżeli jesteście w Koźminie.
I widzowie!
Elo. Żegnaj przygodo, kuźwa mać.